Dzień dobry, ja nazywam się Michał Kalinowski, witam Państwa serdecznie z podwarszawskiego Słomczyna, gdzie odbywa się impreza Speed Games, driftowe Mistrzostwa Polski. Sportowe samochody, zapach palonej gumy oraz niesamowita dawka adrenaliny. To wszystko dzisiaj czeka na gości oraz uczestników tej imprezy. A dla nas, dla firmy Seris Konsalnet odpowiedzialnej za zapewnienie bezpieczeństwa na tej imprezie, jest to oczywiście wyzwanie. Dlatego jako Seris Konsalnet staramy się wspierać naszych pracowników ochrony nowoczesnymi technologiami. Dzisiaj postawiliśmy na drona na uwięzi. Dron taki jest w stanie nieprzerwanie przez wiele godzin, a jeżeli jest taka potrzeba, to nawet przez wiele dni patrolować duże tereny z wysokości nawet kilkudziesięciu metrów. Zobaczmy sami, jak to innowacyjne rozwiązanie sprawdzi się podczas ochrony dzisiejszej imprezy. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiej relacji. Wysokiej rozdzielczości kamera, bardzo przyzwoity zoom, dodatkowy obiektyw termowizyjny. To wszystko sprawia, że możemy przeciwdziałać i wykrywać nie tylko zdarzenia związane z nielegalnym przekroczeniem ogrodzenia, z bezpieczeństwem w zdrowiu, czy też w mieniu użytkowników lub gości, ale również wykrywać potencjalne sytuacje, które mogą powodować zagrożenia pożarowe. Pierwszy dzień imprezy Speed Games, driftowe Mistrzostwa Polski dobiega końca. Mieliśmy okazję testować drona na uwięzi jako wsparcie naszych pracowników ochrony w skutecznym realizowaniu zadań związanych z zabezpieczeniem tej imprezy. To narzędzie naprawdę pomaga w zabezpieczeniu tak rozległych terenów. Zapraszamy Państwa do obserwowania naszych social mediów oraz strony internetowej. Tam znajdą Państwo dużo więcej ciekawostek dotyczących nowoczesnych technologii wykorzystywanych w branży security.